Tygodniowe przesłanie energii dla wszystkich znaków zodiaku. dwudziestego maja, dwudziestego szóstego maja. Część pierwsza od barana do panny. Baran. Święty Graal, wewnętrzne odkrycie. Znalezienie świętości. Jesteś tym, czego szukasz. Odbywasz nie lada wyprawę, podczas której odkrywasz, wyszukujesz, poznajesz. Zauważasz jednak, że im dalej idziesz, tym bardziej serce wzywa cię z powrotem. Oczywiście szukasz skarbu, ale w tym czasie odkrywasz, że wszystkie drogi prowadzą do ciebie. To w tobie jest ten skarb i rozwiązanie zagadki. Święty Graal daje ci znak, że nie należy szukać skarbu na zewnątrz, lecz wewnątrz ciebie. To ty jesteś odpowiedzią na wszelkie pytania. Ty jesteś boskością. Szukałeś Boga, a Bóg jest wewnątrz. Otwórz bramę do boskości i wejdź do środka. Boskie prezenty spływają na ciebie, więc odbierz je z godnością i twórz to, co boskie. Byk. Kody światła Hatorów, zanurzenie w świetle. Aktualizacja całego systemu. Przywołanie mocy. To okres zanurzenia w świetle Hatorów. Otrzymujesz pełną aktualizację systemu. To czas ekspansji i ekscytacji. Potężne, słoneczne światło Hatorów napełnia cię nieograniczonym potencjałem. To, co kiedyś wydawało się skrywać w ciemności i bez możliwości osiągnięcia, teraz zostaje oświetlone i znajduje się na wyciągnięcie ręki. Sprawy, które były ukryte, nagle zostają przez ciebie dostrzeżone. Zauważysz, że dużo zmienia się na lepsze, a twoje życie nabiera smaku. Coś starożytnego budzi się w tobie i przypominasz sobie o wewnętrznej mocy, która w tobie drzemie, a o której zapomniałeś. Witaj w domu. Witaj w świetle. Bliźnięta. Świetlne kody Anunnaki, energetyczna zmiana. Nowa informacja. Koniec cyklu. Nadchodzą zmiany do twojego życia, ale może to nastąpić tylko wtedy, gdy zechcesz zmienić swoje postrzeganie. Pamiętaj, że opór przed zmianą to oznaka strachu przed tym, co nowe, a nie intuicja. Jeżeli zastanawiasz się, jaką decyzję powinieneś podjąć, to Anunnaki zachęcają cię do wybrania tego, co nowe. Jeżeli chcesz się rozwijać i wykorzystać maksimum twojego potencjału, to należy odrzucić stare sposoby bycia i działania. Możesz poczuć się nieswojo na myśl o zmianach, ale zmiany są tobie teraz potrzebne. Znajdujesz się obecnie w obszarze czystego potencjału, po który sięgniesz, jeżeli zdecydujesz się na zmianę.
Bądź zatem otwarty na to, co nowe, na nowy sposób bycia, nowe procesy, nowe miejsca, nowych ludzi. Niech energia nowości Tobie służy. Rak. Aktywacja Oriona Supernowa. Odświeżenie. Odnowienie. Odrodzenie przez światło. Zostajesz oczyszczony z wszelkich Twoich obaw i blokad. Jest dla Ciebie bardzo ważne, byś porzucił stare sposoby myślenia i przeszedł proces odnowienia, by iść dalej przez życie. Stare historie z Twojego życia już się zakończyły i nie możesz nadal ich przeżywać, bo one nie są już częścią Ciebie. Jesteś kimś więcej niż zlepek tych ograniczających wydarzeń. Istoty z Oriona otaczają Cię teraz, wspierają i traktują jak jednego z nich. Istoty z Oriona zapewniają Cię, że jesteś wyjątkowy i masz w sobie wystarczającą siłę, by niech zrobić coś dla świata lub swojego otoczenia. Zapamiętaj, że masz w sobie niczym nieograniczony gwiezdny potencjał, więc uwierz w siebie i swoją moc. Lew. Inicjację Szambali, wycofanie się, aby się naładować. Zaufanie procesowi. Dharmę. Kiedy w twoim życiu wszystko się uspokaja, wiedz, że nie jest to porażka, ale okazja do wycofania się i doładowania. W zabieganym świecie fizycznym nasz duch często próbuje nadążyć z naszym ciałem, do tego stopnia, że przyzwyczają się do nadmiernej aktywności i przepracowania. Kiedy wielcy mistrzowie Szambali przychodzą do ciebie, zachęcają cię do poświęcenia czasu na oddalenie się od świata zewnętrznego i zanurzenie się w świecie wewnętrznym. Jeśli poruszałeś się z pełną prędkością, ta brama zachęca do zwolnienia i wycofania się. Poświęć trochę czasu na zebranie energii. Poświęć czas na medytację i refleksję, aby uzyskać wyraźniejszą świadomość swojej obecnej sytuacji. W tym okresie odkryjesz wiele spostrzeżeń i prezentów. Uświadom sobie, że w środku budzi się mistrz. Panna. Boska matryca, wzajemne powiązania. Synchroniczność. Boskie wypadki. Jesteś w zgodzie z jednością życia i wewnętrznym działaniem wszechświata. Jesteś częścią czegoś wspaniałego. Oznacza to, że wyrażasz się w wielkości. Żadna rzecz w twoim życiu nie wydarzyła się przypadkowo. Nawet jeśli czujesz, że coś jest przeciwko tobie, proces się rozwija, pomagając ci zrozumieć twoje połączenie ze wszystkimi rzeczami. Nie ma więc potrzeby czuć się nieistotnym lub samotnym. Ważne jest również, aby pamiętać, że wszechświat zawsze działa na twoją korzyść i dla twojego najwyższego dobra. Być może czułeś stratę, ale wiedz, że nic nigdy nie jest stracone, ponieważ wszyscy jesteśmy trzymani w sercu źródła, a miłość jest naszym połączeniem ze wszystkimi rzeczami.